Cztery partie, przedstawiciele czterech partii. Nie ma z nami Władysława Kosiniaka-Kamysza. Serdecznie go pozdrawiam. Jest w Świętokrzyskim teraz, w Busku. Tam zamyka, nie mógł do nas dojechać. Dzisiaj rano rozmawialiśmy jeszcze podsumowując ostatnie godziny kampanii, ale jest Włodzimierz Czarzasty, szef SLD, jest Katarzyna Lubnauer, szefowa Nowoczesnej, jest Małgorzata Tracz z Partii Zielonych, jest Barbara Nowacka z Inicjatywy Polskiej, która wspierała naszą kampanię i Koalicję Europejską. Wszystkim Wam serdecznie dziękuję. Władka Kosiniaka pozdrawiam tutaj korespondencyjnie przez te kilkaset kilometrów i chcę powiedzieć i poprosić o zaangażowanie, o obecność przy urnach wyborczych w niedzielę między 7 a 21. To wszystko jest o włos. Jest bardzo wszystko blisko remisu i to zależy od nas, od naszego zaangażowania, naszych pomysłów, też inicjatywy, jak przekonać bliskich, znajomych, sąsiadów, przyjaciół, żebyśmy wspólnie na Dzień Matki dali wszystkim mamom tak dobry prezent jak zwycięstwo Koalicji Europejskiej. Dziękuję jeszcze raz za wszystko.